Najgorszą rzeczą w moim życiu była operacja i pobyt w szpitalu.
Było podrapanie mnie przez kota. To była ospa wietrzna. Chciałabym, żeby wszystkie dzieci były zdrowe.
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Wiosna, dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a z nich każdy jest zielony. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas. Każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.